Hejka kochani, zapraszam Was serdecznie na kolejny filmik i dzisiaj będzie to makijaż po prostu wykonany nowościami. Będą tutaj nowości na rynku, jak i nowości, tak trochę starsze nowości, że tak powiem, które już są jakiś czas w sprzedaży, tylko po prostu ja się dopiero na nie zdecydowałam. Także tak kochani, mam nadzieję, że chcecie chwilkę spędzić ze mną. Róbcie herbatkę, zapraszam Was serdecznie, lecimy. Jak widzicie, na twarzy nie mam nic absolutnie, więc zaczniemy sobie dzisiaj od bazy. Tak, nie przesłyszeliście się, baza, ze względu na to, że po prostu trafiła mi się bardzo fajna baza, wpadła w moje ręce raczej. Jest to baza z Bourjois Always Fabulous i to jest właśnie baza Prime and Protect Primer SPF 30 Anti-Pollution, czyli taka antyzanieczyszczeniowa, coś takiego. Jest to dwa w jednym baza, pomaga przedłużyć trwałość makijażu, ochrona przed szkodliwym promieniowaniem oraz zanieczyszczeniami powietrza właśnie. Formuła bez perfum i oleju, testowana dermatologicznie, odpowiednia dla wszystkich rodzajów skóry, w tym dla skóry wrażliwej. Ok, tak wygląda ten produkt. On się pojawił dosyć niedawno w sprzedaży. Mamy tutaj 30 ml produktu i mamy fajną pompeczkę. O, ja myślałam, że ona będzie biała. Nie wiem czemu myślałam, że będzie biała. Ona ma raczej taki beżowy odcień. Dobra, no to lecimy. Ja ją tutaj raczej tylko na centrum twarzy nałożę. Bardzo jest taka wodnista, mega wodnista. Nie wiem czemu myślałam, że to będzie formuła taka bardzo kremowa. Taka bardzo gęsta, może, wiecie, krem Nivea, coś takiego. Ale za to na skórze daje efekt naprawdę fajnego nawilżenia. I już nie jest taka bardzo lekka, że tak powiem, ale lepi się, bardzo się, bardzo się lepi. Fajne jest to właśnie, że ma ten SPF 30, niby nie jest to 50, ale 30 jest, czyli nie jest źle. Zawsze jakaś tam dodatkowa ochrona na co dzień. Dobra, no to przechodzimy teraz do podkładu. Tutaj w obrębie nosa mam troszeczkę suchy skórek, próbowałam je sobie usunąć. Nie udało mi się do końca, a to dlatego, że ostatnio trochę zakatarzona chodzę. No ale cóż, mamy teraz taki właśnie to przesilenie takie letnio-wiosenne, bym powiedziała, bo niby to wiosna, niby to lato, tak nie wiadomo, w końcu u nas ostatnio też bardzo zimno, więc wrócił też taki cieplejszy sweter. Dobra, no to lecimy z podkładem i jeżeli chodzi o podkład, to mam tutaj Rimmel Lasting Finish i jest to podkład, który już wieki jest w ofercie Rimmel i jeszcze ja nigdy go u siebie nie miałam. Także no jestem bardzo ciekawa, jak mi się sprawdzi. Słyszałam bardzo dobre opinie na temat tego produktu. No i obietnice też tutaj wyglądają zachęcająco. Full coverage, lightweight foundation, czyli mamy mieć lekką konsystencję, lekką formułę i pełne krycie. No zobaczymy. Ja mam odcień 103 True Ivory i tutaj Jest jeszcze obietnica, że się będzie 25 godzin utrzymywał. No ja nie będę robić dzisiaj żadnego testu, bo już jest dosyć późno i nie byłoby sensu, ale no zobaczymy. Fajnie jest to też, że on tutaj jest zafoliowany. On miał w ogóle taką całą folię, ale dodatkowo jest tutaj jeszcze właśnie nakrętka przemocowana. Powiem Wam, że ja z kosmetykami Rimmel jakoś nie dużo mam wspólnego, także no jestem bardzo ciekawa. O, chyba będzie dobre. Zobaczcie, tak wygląda odcień 103 True Ivory. No i troszkę sobie go dołożę. O, bardzo ładny taki neutralno-beżowy odcień. Myślę, że akurat mi się wpasuje. Ma taką lekką konsystencję. On delikatnie pachnie, bym powiedziała takimi ogórkami. Takimi zielonymi ogórkami, o. Ok, kochani, podkład mam nałożony na pół twarzy. Odcień idealny udało mi się dobrać, także jestem bardzo zadowolona. Użyłam półtorej pompki na pół twarzy i teraz sobie dołożę kolejne półtorej pompki na drugą połowę twarzy. Bardzo fajnie się on tak rozkłada, naprawdę jest mega taki plastyczny, bym powiedziała. Dajcie koniecznie znać, czy Wy używacie tego podkładu, bo słyszałam, że jest to ulubieniec naprawdę wielu z Was. Dlatego też byłam bardzo ciekawa, jak się u mnie sprawdzi. Biorę lusterko, żeby lepiej przyjrzeć się, jak on wygląda. I wygląda bardzo ładnie na twarzy, jest taki świetlisty. Krycie nie powiedziałabym, że jest to full coverage, na pewno takie średnie w ten sposób, ale jak najbardziej wystarcza mi takie krycie. Kolor naprawdę idealny udało mi się dobrać. Wygląda bardzo naturalnie i ta struktura skóry jest nadal zachowana. No powiem Wam, że kurczę, aż się zdziwiłam. Nie wiem, czemu tyle lat go omijałam, że tak powiem. Jeżeli chodzi o korektor, to mam tutaj również korektor z Bourjois Always Fabulous Extreme Resist Full Coverage. Jest to chyba ta kontynuacja tej linii właśnie Always Fabulous, aczkolwiek 2 lata temu chyba, albo rok temu wyszedł podkład z Bourjois właśnie Flawless Fabulous. Bardzo go lubię, bardzo go lubię. Zapominam go używać, ale pamiętam, że bardzo go lubiłam. Też był super plastyczny i wtedy też był korektor, a teraz już wyszedł kolejny i się zastanawiam, jakie są różnice między tymi dwoma, ale mi się wydaje, że ten ma zdecydowanie dużo bardziej kryć, z tego co już się orientowałam. Ja mam odcień 200 Vanilla. On też ma taki jumbo applicator. Aplikator jumbo. Duży, o, w ten sposób. No i ten odcień 200 chyba będzie ok. Ostatnio to <laughs> lubię przesadzić z jasnością korektorów.
No i nie zawsze mi na dobre to wychodzi, <laughs> że tak powiem. Dobra, lecimy. Jestem ciekawa właśnie, jak będzie z kryciem i jak będzie tutaj się wtapiał właśnie. No i czy się polubi też z tym podkładem. Widzę, że ten korektor ma zdecydowanie bardziej matowe wykończenie niż ten podkład, no ale to też są dwa kompletnie różne kosmetyki. Jeżeli chodzi o krycie, no nie powiedziałabym, że jest mocne, na pewno nie jest. Aczkolwiek ta jego taka matowa konsystencja sprawia, że nie chcę go dokładać, bo wydaje mi się, że jak go dołożę, to zrobię sobie po prostu mega ciacho pod oczami. Korektor pod oczami przypudruję pudrem z Claresy, tym pod oczy takim rozświetlającym. Bardzo lubię ten puder, naprawdę bardzo. W ogóle Claresa ma świetne kosmetyki. No to teraz lecimy z pudrem na całą twarz. I jeżeli chodzi o całą twarz, to dzisiaj użyję pudru Blur z Affectu. To jeżeli ktoś zobaczy, to jest ten najnowszy właśnie z Ideal Blur, właśnie z tej kolekcji. Zapomniałam, jak się nazywa. I lubię ten puder nakładać tak bardzo leciutko, bo on jest taki bardzo też mega <laughs> zmielony. Naprawdę, tak tylko odrobinę. Bo nie chcę też zabierać całkowitego blasku z twarzy. Podoba mi się właśnie ten efekt. No to powiem Wam, że do tej pory to ja chyba najmniej jestem zadowolona z tego korektora, bo troszkę takie mechowe wrażenie na mnie zrobił. No i teraz widzę, że on rzeczywiście trochę też włazi w zmarszczki. Tak jak Wam przybliżę, to zobaczcie, tutaj mi połaził. No, nie wszystko musi każdemu przypaść do gustu, prawda? No właśnie. Może akurat fajnie sprawdzi się jako baza pod cienie, bo widzę, że zastyga, no. Zastyga rzeczywiście, więc to jest naprawdę jego fajna cecha. No to teraz, kochani, zrobimy sobie brwi, żeby jakoś to nadać tutaj ramę. Jak wiecie, ja mam na brwiach makijaż permanentny, świeżo odświeżony, także ja ostatnio z brwiami nie robię prawie wcale albo w ogóle nic. Także dzisiaj nałożę tylko i wyłącznie żel. Może to jest raczej maskara, bo tak tutaj jest napisane. Thick It, Stick It, ok, jakaś gra słowna. Jest to maskara, taka jakby pogrubiająca do brwi. Ja mam ją w odcieniu brunet, tak wygląda ten produkt. No i ma właśnie utrzymywać brwi do 16 godzin i ma też je zagęszczać. No dobra, zobaczmy, jak to wygląda. Gdzieś widziałam bardzo fajne obietnice właśnie tego produktu. Tutaj mamy taką tubeczkę i chyba mamy spiralkę tutaj w środku. Tak, zgadza się. Ojejku, naprawdę dużo włosków tutaj w środku jest, no. Zobaczcie. Tutaj mamy włoski. No, zobaczymy, czy ten odcień też mi przypadnie do gustu. Znaczy do gustu. Zobaczymy, czy ten odcień mi będzie w ogóle odpowiadał. Czy nie będzie za jasny. Nie, chyba będzie ok.
No, powiem Wam, że on już zastyga, naprawdę. I wydaje mi się, że chyba się polubimy. Tak mi się wydaje, no. On utrwala te brwi na mur beton. Ja już to widzę. I jak tutaj próbuję coś, no nie ma opcji, nie ma opcji już, żebym po prostu coś tutaj ruszyła. I powiem Wam, no pięknie to wygląda. Bardzo fajny odcień też ma. Bardzo fajną szczoteczkę, bardzo, bardzo kształt jej mi odpowiada. No kurczę, powiem Wam, że chyba będzie miłość, chyba będzie miłość, tak. Będzie, będzie, no. Dobra, no to teraz lecimy z makijażem twarzy. Jeżeli chodzi o makijaż twarzy, to mam tutaj taką malutką paletkę z Ibry. Nazywa się ona Contour Kit. To jest chyba najnowsza paletka do konturowania z Ibry. I w środku mamy róż, rozświetlacz i bronzer. Tak wygląda właśnie ta paletka w środku. Tutaj mamy też lustereczko. I powiem Wam, że bardzo ładne odcienie, bardzo ładne. Dobra, no to lecimy z bronzerem. O, wcale się nie pyli, także spoko. Myślę, że odcień też ma fajny. Taki, on jest taki naprawdę mleczny, bym powiedziała. Jest mega sprasowany ten produkt, w ogóle się nie pyli. I chyba nie robi plam, nie? Chyba nie widzę żadnych plam, żebym tutaj miała na policzkach. Okej, no dobra. No to teraz będziemy nakładać róż. Róż też bardzo mi się podoba, jego odcień jest taki bardzo cukierkowy. Nakładam go właśnie na taką miotełkę. I zobacz. Dobra. On jest naprawdę mega napigmentowany. Róż. Sobie troszeczkę to tutaj rozetrzeć. Róż już bardziej się sypie, nawet w palecie właśnie widzę. Ok, udało mi się to jakoś przywrócić do równowagi. I tutaj mamy jeszcze przepiękny rozświetlacz, aczkolwiek boję się, że będzie trochę dla mnie za biały, no. On jest mega biały, mega taki... Ja zrobię wam swatcha. No, przepiękny odcień, zobaczcie tutaj tego rozświetlacza. No, daje mega taflę, ale dobra, już niech mu będzie, nałożymy go. Tylko spróbuję go nałożyć w takiej niewielkiej ilości, aby sobie nie zrobić kuku, że tak powiem. Nakładam go też taką miotełką i ona nie nakłada akurat za dużo produktu. Piękny jest. Myślę, że gdybym nałożyła go takim pędzelkiem, to byłoby to naprawdę już too much dla mnie. Ale jak na ten moment, no bardzo fajna paletka. Linki oczywiście produktów będą w opisie, po prostu to sobie będziecie mogli sprawdzić, co i jak. No i teraz przechodzimy do makijażu oczu. No i tu się będzie działo <laughs> chyba, tak mi się wydaje. Otóż mam paletkę dzisiaj do przetestowania z Catrice. To jest tej serii Pro Slim Eyeshadow Palette Hint of Mint.
Czyli jak nazwa wskazuje, będziemy mieć tutaj miętowe cienie. Paletka prezentuje się tak, a w środku mamy lustereczko i cienie. Powiem Wam, że mam kilka palet z tej serii, ale jeszcze żadnej nie użyłam i akurat dzisiaj trafiło na tę, no bo jak wiecie, ja ostatnio pałam właśnie miłością do miętowych odcieni, także lecimy, zobaczymy, co tutaj z tego wyjdzie. Fajnie, że tutaj mamy też właśnie matowy beż, bardzo mi się to podoba i lecimy pod łuk brwiowy. Jest to zdecydowanie taki, no jasny mat, jasny beż, który rzeczywiście rozjaśnia. Następnie będę używać odcienia Whisper, tutaj po prostu powyżej załamania. Wiecie co, tak patrzę właśnie na te błyszczące cienie z tej palety. To tak kurczę szału nie ma, no. Lepiej wyglądają w palecie niż na swatchach, no ale to jeszcze o niczym nie przesądza, bo teraz będziemy nakładać je na powieki. Także myślę, że zacznę od tego najciemniejszego cienia brązowego, który nazywa się Poise, który leci tutaj. On wydaje się na powiece ciemniejszy niż w paletce. Ale chyba mimo wszystko nałożę ten cień zielony Lagoon. O, tutaj wygląda ładnie. Właśnie na centralną część. Okej, no to teraz nałożę ten cień miętowy, matowy. Chyba tutaj na początek. I na niego nałożę cień Frosting. Żeby właśnie miał taką bazę miętową pod spodem. No okej, dobra, to robię teraz to samo na drugim oku. Następnie biorę taki beżowy cień, Mellow się nazywa. Właśnie tutaj troszeczkę go tak jakby do góry wyblenduję nim. No i przechodzimy teraz do dolnej powieki i na dolną powiekę użyję najpierw cienia Shady. To jest taki troszeczkę jaśniejszy brąz taki, ale też chłodny. O, widzicie? Bardzo ładnie wygląda. Jeżeli chodzi o maty, to naprawdę super się z nimi pracuje, z tej palety. A tutaj właśnie w wewnętrzny kącik na dole użyjemy cienia Spectacle. Ten miętowy cień z tej palety, na którym w sumie najbardziej mi zależało. To tak mnie trochę zawiódł, no. No ale ciężko jest trafić w jakiś fajny taki właśnie miętowy odcień. Wewnętrzny kącik nałożę cień Dazzle. I tak mi się wydaje, że trzeba by było jeszcze przyciemnić linię rzęs. I użyję też tego cienia Poise.
Ok, kochani, no to jeszcze trzeba coś na linię wodną i użyjemy miętowej kredki z kolekcji Lovely z Magdą Wołosewicz. I teraz będziemy sobie nakładać jeszcze tusz. I mam tutaj tusz z Zoeva Infinite Potential Mascara Full Volume Mascara Volume. <laughs> Chyba za dużo tutaj jest volume w tym opisie, ale to nic. Mam tutaj po prostu maskarę tej marki. Powiem Wam, że chyba normalnie bym nie kupiła maskary z Zoevy. Chyba że musiałaby mieć naprawdę super recenzję. Maskara w środku wygląda tak, naprawdę bardzo ładnie, tak ekskluzywnie. Jest też ciężka, ma takie właśnie rose gold tutaj elementy. Jestem mega ciekawa szczoteczki. O, szczoteczka jest taka mega standardowa, taka włosiasta. Bardzo podobna jest do tej maskary. To znaczy szczoteczka jest podobna do tej szczoteczki z Too Faced Better Than Sex. Kurczę, kochani, nie wiem w końcu, czy mi się podoba ta maskara, czy mi się nie podoba. Z jednej strony wydaje mi się, że bardzo fajnie pogrubia rzęsy, ale z drugiej strony nie widzę tego wydłużenia. Niby objętość jest, no w sumie miała być volume, a nie długość. Więc jeżeli volume, to tak, długość, no niestety nie. Niemniej jednak na pewno będę ją używać, bo ja bardzo lubię takie szczoteczki właśnie. No i kochani, teraz przyszło nam jeszcze coś nałożyć sobie na usta. Ściągam błyszczyk. To był oczywiście ten z Eveline, jak zawsze. I jeżeli chodzi o usta, to mam tutaj jakąś pomadkę Long Lasting Liquid Lipstick z marki, której nie znam, La Ricci Cosmetics Nude Peach odcień. Nie wiem, może ktoś słyszał o tej marce. Ja znalazłam też tą pomadkę w kalendarzu adwentowym, chyba Glossy Box, tak mi się wydaje. Tak wygląda opakowanie, takie standardowe. No i zobaczymy, jak ten odcień. O kurde, <laughs> chyba będzie dużo za żółty dla mnie. Aha. Bardzo ładnie pachnie, o, to mogę o nim powiedzieć. Bardzo szybko zasycha, bardzo szybko robi się matowa, już to widzę i czuję po prostu na ustach, bo czuję już tak trochę ściągnięcie i gdy zamykam usta, to jest to pomadka już taka bardziej, ona się tak tępo klei, o właśnie, widzicie? Już praktycznie nie ma na niej połysku, jest już matowa, więc naprawdę mega szybko zastygła na mat. No, powiem Wam, że chyba nawet nie jest aż tak źle w tym odcieniu, tak mi się wydaje. Okej, kochani, no to sobie teraz podsumujmy te produkty, z którymi się dzisiaj tutaj zmierzyliśmy, że tak powiem. Jeżeli chodzi o bazę, to powiem Wam, że za dużo, no oczywiście nie mogę powiedzieć, bo nie mam jej jakoś mega długo na twarzy.
Ale fajne jest to, że ma SPF 30, że klei podkład do siebie, że daje efekt takiego nie wygładzenia, tylko efekt takiej nawilżonej skóry. O to mi chodzi. I naprawdę ja ostatnio stawiam właśnie na taki efekt. Już mi trochę powoli przechodzi właśnie z tym takim blurowaniem, zapychaniem porów i tak dalej. Wolę jednak nawilżać, nawilżać, jeszcze raz nawilżać swoją twarz. Także wydaje mi się, że ta baza będzie super na lato. Ok, no to następnym produktem jest podkład. No podkład mnie mega zaskoczył. W dalszym ciągu nie mogę się nadziwić, jak ładnie wygląda na mojej twarzy. Zawsze myślałam, że jakoś ten podkład niekoniecznie dla mnie, więc go no długie, długie lata omijałam, ale w końcu trafił do mnie i jakieś zdziwienie. No myślę, że będę go na pewno używać. No też bardzo go polubiłam za odcień, który idealnie wpasuje się akurat w moją tonację. No powiem Wam, że aż się zdziwiłam i chyba będę chciała poznać więcej produktów Rimmela. Na pewno też tych takich, które już długo są w ofercie, no bo ten produkt jest chyba takim też filarowym, takim bazowym produktem w Rimmel i no i robi naprawdę mega wrażenie, więc jestem ciekawa, co tam jeszcze Rimmel kryje w sobie, że tak powiem. Jeżeli chodzi o korektor z Bourjois, to tutaj niewiele się zmieniło. Dalej wygląda sucho, powiem Wam, tak jak mi od razu wlazł w te zmarszczki, tak mi już dalej nie powłaził, czyli w sumie to jest taki nawet jego plus. Bardzo fajnie sprawdził się jako baza pod cienie, bo zastyga i utrzymuje właśnie cienie. Bardzo fajnie też wygląda naprawdę na powiekach, więc spoko. Powiem Wam, że będę go jeszcze spróbowała nałożyć kiedyś pod oczy. Tak wcisnąć gąbką, od razu właśnie gąbką też przypudrować. Jestem ciekawa, czy wtedy też mi wejdzie zmarszczki. Mam wrażenie, że nie, ale no nie wiem, zobaczymy. Następnym produktem jest ten żel do brwi z Nyxa. No powiem Wam, że mega odkrycie. Te brwi są dalej no mega utrwalone, nic ich nie ruszy. Efekt mega naturalny, zagęszczenia, utrwalenia, lekki kolorek daje. Czego chcieć więcej? Naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo miłe zaskoczenie. No paletka do konturowania bardzo fajna. Przypada mi do gustu zarówno odcień bronzera, różu, no i jak później się okazało rozświetlacza. Idealnie do mnie pasują i powiem Wam, że ten rozświetlacz no przepięknie wygląda. No i jest mocny, ale to nie jest taka biała smuga, prawda? Bardzo fajnie wygląda, produkty się mega fajnie rozcierają, blendują, nie robią plam. Także czego więcej chcieć, polecam bardzo. No i teraz mamy paletę z cieniami z Catrice. No powiem Wam, że jeżeli chodzi o maty, bardzo fajnie się z nimi pracowało, bardzo fajnie się rozcierają, dają się nakładać na siebie, nie robią żadnych, żadnych, żadnych plam, aczkolwiek z cieniami połyskującymi nie ma już takiej bajki. Jak dla mnie one są Za mocno sprasowane, są mega suche i mega twarde. I ciężko naprawdę wydobyć z nich to, co by się chciało. Jeżeli chodzi o tusz do rzęs, no to tak jak Wam mówiłam, jeżeli chodzi o objętość, spoko, bo naprawdę zagęszcza bardzo, ale no nie wydłuża. On też niby nie miał wydłużać, ale nie wiem, czemu ja zawsze mam wrażenie, że tusz robi jedno i drugie. No tutaj się okazało, że jednak nie. Tu mamy tylko volume. Jeszcze mamy pomadkę z Larici. Nie znam kompletnie tej marki, ale powiem Wam, że formuła naprawdę <laughs> mega przyjemna, zapach super, taki cukierkowy. Odcień niekoniecznie dla mnie, ale już się do niego teraz przyzwyczaiłam. Jednak to, jak szybko ta pomadka zastyga na ustach, robi się matowa, no powiem Wam, że szacun, naprawdę, naprawdę. Jestem ciekawa, czy znacie tę markę, jeżeli tak, dajcie koniecznie znać. Ok, kochani, to są wszystkie produkty, które chciałam Wam dzisiaj pokazać. Mam nadzieję, że podoba Wam się filmik, mam nadzieję, że dacie kciuka, że zasubskrybujecie, że dacie komentarz. No i tak, kochani, widzimy się w następnym filmiku. Dajcie też znać, jakie filmiki Was interesują, może chcecie jakiś Q&A. Dajcie koniecznie znać. Widzimy się w następnym filmiku. Trzymajcie się cieplutko, hej!